Do garnka wlewamy wodę, dodajemy cukier, szczyptę soli, cukier z prawdziwą wanilią oraz kakao. Garnek stawiamy na średnim ogniu i podgrzewamy do rozpuszczenia się składników, cały czas mieszając. Następnie doprowadzamy do wrzenia i gotujemy przez około trzy minuty. W kolejnym kroku zmniejszamy ogień i dodajemy kawałki czekolady, mieszamy jeszcze przez dwie minuty, następnie zdejmujemy garnek z ognia, dalej mieszając, aż czekolada rozpuści się. Gotowy syrop przelewamy do słoiczka, odstawiamy do wystudzenia i przechowujemy w lodówce. Po więcej ciekawych przepisów zapraszam na stronę w w w kropka deserek kropka t v.